Cześć Wam, cześć sobie, jest 1 lipiec 2019, ósmy dzień mojego wyzwania. Przez weekend zrobiłem sobie przerwę w nagrywaniu, w niedzielę podsumowanie minionego tygodnia i sprecyzowanie, dopracowanie niektórych elementów tego tygodnia i nadchodzących tygodni. W międzyczasie samo podsumowanie było bardzo ważne z tego względu, że krytycznie do tego podszedłem w stosunku sam do siebie, żeby być szczerym. Uważam, że wiem, jakie błędy popełniłem i żeby zminimalizować te błędy w kolejnych tygodniach potrzebuję poprawy niektórych aspektów, bardziej się też przyłożenia i do realizowania tego. No dzisiaj był mizerny troszkę dzień, jednak nabieram tempa, jest dobrze. Też doszedłem do wniosku wczoraj, żeby doszkolić się w niektórych aspektach i zaangażować inne osoby lub dać się zaangażować przez inne osoby w doszkoleniu samego siebie. Tak, do takich wniosków doszedłem i zobaczymy, gdzie to dalej doprowadzi. Hej.